Kilku dni na Dolnym Śląsku utrzymuje się sprzyjająca pogoda, pozwalająca na wcześniejsze w tym roku rozpoczęcie siewów. W województwie wrocławskim ponad 1000 hektarów obsiano owsem, to jest 10% planowanego areału.
Wiosna jest wczesna, ale bardzo sucha na Dolnym Śląsku. W związku z tym z pracami wszelkimi trzeba się bardzo spieszyć. W wyniku tego jutro już kończymy obsiew owsa w PGR Trzebnica w wielkości 200 hektarów. Żeby zagwarantować dobre plony, należy z pracami i z siewami wchodzić bardzo wcześnie.
Ale rolnicy indywidualni nie spieszą się z pracami.
Tak, no jest to dziwne. Obserwujemy to jako sektor uspołeczniony, że rolnicy czekają. Zachęcałbym do natychmiastowego ruszania w pole. Szczególnie na glebach lekkich z wszelkimi pracami wiosennymi trzeba wchodzić bardzo wcześnie. Porównując do poprzedniego roku, przyspieszyliśmy tegoroczne prace o około 10 dni. Równolegle prowadzimy siewy roślin strączkowych, w tej chwili jak łubinu, oraz przygotowujemy już pola pod buraki cukrowe.